Sportowe emocje pod koszem zapewnia Anwil, sponsor strategiczny klubu.
Witam na pomeczowej konferencji Anwil Włocławek, MKS Dąbrowa Górnicza. Zwycięstwo gości i gratulacje do zespołu gości, których na konferencji reprezentują trener zespołu pan Jacek Winnicki i zawodnik Mateusz Zębski. Dzisiaj 14 punktów. Zaczynamy od trenera. Trenerze, poproszę o komentarz.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Przede wszystkim wydaje mi się, że na mecz telewizyjny super widowisko. Dwie drużyny się zaprezentowały ze super strony. No wiadomo, że my byliśmy underdogiem w tej potyczce, ale wydaje mi się, że z przebiegu całego spotkania nie można powiedzieć, że nie zasłużyliśmy na to zwycięstwo. Walczyliśmy <clears throat> mimo że Włocławek prowadził przez 19 minut, przez 17 minut, to niemniej jednak wróciliśmy z takiej sytuacji, że przegrywaliśmy kilkoma punktami na początku. Świetna druga kwarta, świetna obrona w trzeciej kwarcie. Wiadomo, końcówka troszeczkę nerwowa, zdawaliśmy sobie sprawę wielokrotnie. Anwil gra w ten sposób, że w końcówce wychodzi, grają bardzo agresywnie, potrafią przechwycić kilka piłek i to w końcówce wprowadziła pewną nerwowość, jednak wydaje mi się, że wygraliśmy zasłużenie. Chciałem bardzo serdecznie pogratulować wszystkim moim zawodnikom za walkę. To są chłopcy, którzy wkładają ogromne serce w to. Za każdym razem bardzo ciężko trenują, wkładają ogromne serce w trening i to potem przekłada się na sytuację boiskową i dzięki tej determinacji, tej waleczności zawodnicy, którzy być może nie są jeszcze na dzień dzisiejszy na salonach polskiej koszykówki, niemniej jednak pomału na pewno chcą się tam dostać i pracują na to ciężko, w sposób bardzo, bardzo ciężki. Dziękuję.
Tyle trener Winnicki. Mateusz, twoja opinia o meczu?
Chciałbym pogratulować kolegom z drużyny i trenerom przede wszystkim za świetne przygotowanie nas, bo oprócz tego serca, o którym tak wszyscy mówią, które wkładamy w to wszystko, to również przygotowanie taktyczne z tej strony też byliśmy dobrze przygotowani, wiedzieliśmy mniej więcej, czego możemy się spodziewać. Także tutaj gdzieś tam był plus po naszej stronie, a odnośnie całego meczu to co, no, dla nas bardzo ważne zwycięstwo w kontekście walki o play-offy, bo już nie oszukujmy się, ale już większość nas skreśliła z tej walki, a my po raz kolejny pokazaliśmy, że sercem i ciężką pracą my możemy wiele zdziałać i wciąż liczymy się w walce o play-off.
Dziękuję. Czy są pytania do trenera lub zawodnika? Pytań nie ma. Dziękuję. Druga część konferencji Anwil Włocławek, MKS Dąbrowa Górnicza 77-79. Razem z Państwem trener zespołu gospodarzy Igor Milicić i zawodnik Jarosław Zyskowski. Trenerze, poproszę o komentarz.
No tak jak łatwo było mówić po ostatnim meczu, tak jest bardzo ciężko skomentować ten mecz po tym spotkaniu. Na pewno A to jest rzecz, która się powtarza i jak mamy duże problemy, jak gramy przeciwko niskiego składu przeciwnej drużyny, stracimy balans między naszym atakiem i obroną, zaczynamy grać nie swoją koszykówkę, gdzie to po kolejny raz nie wychodzi, jak nie możemy trafić z otwartych pozycji za 3, gdzie w pierwszej połowie rzucaliśmy na poziomie 20%, w drugiej połowie trochę lepiej, ale to jest 6 na 27, to jest dramatyczny wynik, tym bardziej, że te rzuty są generalnie z otwartych pozycji. Wielkie gratulacje dla zespołu z Dąbrowy. Na pewno oni zagrali swoją koszykówkę, mi się nie dopasowaliśmy i mam wielką, wielką pretensję do naszego zespołu, bo kolejny raz się zdarza, jeżeli nam idzie dobrze, jest ok, ale jeżeli idzie źle, większość zawodników nie chowa swojego na boisku i myślimy, że jesteśmy lepsi niż jesteśmy. Na razie to Anwil jest tutaj potęgą, a żaden z nas trenerów lub zawodników nie jest ponad Anwilem, bo by grał w Eurolidze. A niestety gramy i jesteśmy w Anwilu, który jest potęgą i trzeba to szanować. A żeby dać coś ekstra z siebie, żeby wyciągnąć ten mecz, niestety nie mamy dużo zawodników, którzy są świadomi, że rzeczy ekstra, które wychodzą z nich, dają wynik pozytywny lub negatywny. Jeżeli tego nie zmienimy, to będziemy mieć trudne chwile, jak się zbliża najważniejsza część sezonu.
Tyle trener Milicić, Jarek Zyskowski. Jarku, proszę o komentarz.
Gratulacje dla zespołu z Dąbrowy. Ciężki mecz, no zdecydowanie za dużo punktów straciliśmy w szybkim ataku. Trener i sztab szkoleniowy ostrzegali nas o tym, no ale niestety nie zrealizowaliśmy tego. I również mieliśmy problem z zastawieniem troszeczkę ich wysokich graczy i tutaj według mnie to były dwie główne przyczyny dzisiejszej porażki.
Tyle komentarza Jarka. Czy macie Państwo pytania do trenera lub zawodnika? Dziękuję bardzo.